Mercedes S-klasy, może właśnie dlatego, że jest autem luksusowym i że Mercedes dawno w tej klasie nic nie prezentował.
Poprzedni model tego auta wyglądał trochę tak jak pancerna ciężarówka. Ten model ma znacznie bardziej płynne linie i wygląda lżej. Wnętrze to jakby nowy styl projektowania Mercedesa. Za chwilę o tym wnętrzu dowiemy się o wiele więcej.
New S-Klasa.
Nowy Mercedes S-klasy, co zatem nowego wewnątrz i w wyglądzie zewnętrznym tego auta?
What's new inside and outside? Will you be so kind and describe to the small part of Polish potential customers?
Czy byłby pan tak miły i opowiedział o tym skromnej grupie potencjalnych polskich nabywców?
Thank you.
Car.
Yeah, we think that we can make a market share of about 50% with this car, which means 80,000 cars per year.
Ogromne luksusowe samochody. Oczekujemy, że uda nam się zdobyć przy pomocy tego auta około 50% rynku, a przeliczając na samochody sprzedamy około 80 tysięcy aut rocznie.
So the total market is about 160,000. In the interior and the length, it is even a little bit longer.
Ale wewnątrz udało nam się uzyskać jeszcze więcej przestrzeni.
So you have more space with smaller exterior dimensions.
A więc mamy więcej przestrzeni w mniejszym aucie.
How do you prepare yourself to do?
Oczywiście teraz po premierze niektóre z tych całkiem nowych pomysłów i rozwiązań będziemy wykorzystywać także w innych modelach.
Not only this car, in other cars, but especially the customers for the S-Class expect that the car is completely new and that we set some technical standards with this car, which we say the technical standards are coming from the factory starting with the other class.
Proszę pamiętać, że nasi klienci żądają takich całkowitych zmian, modernizacji w każdym nowym modelu i spodziewają się, że te najnowsze rozwiązania techniczne będziemy stopniowo wykorzystywać w niższych klasach Mercedesa.
Of course, we have asked our customers what they are.